Siemano, w tym poradniku pokazuję Ci, jak ustawić własny celownik w Valorancie, a także pokażę Ci moje ustawienia mojego celownika, tak zwanej kropki w Valorancie. No to przechodzimy sobie oczywiście do gry, w prawym górnym rogu klikamy w tą zębatkę, następnie klikamy w ustawienia, no i oczywiście na środku mamy celownik. Klikamy, no i tutaj zobaczcie, mamy ten domyślny celownik z Valoranta, powiem szczerze, że jest naprawdę tragiczny. Więc teraz pokazuję Ci moje ustawienia, y, mojej kropki, mojego celownika. To jest tak zwana kropka, która jest naprawdę bardzo skuteczna, jeśli chodzi o y, celowanie. No i tutaj mamy kolor, celow-, ce-, kolor celownika czerwony, y, obrys ja mam wyłączony. No i teraz nieprzezroczystość obrazu, ja tutaj sobie wpisałem zero, następnie grubość obrysu jeden, tutaj mam wyłączone kropka celownika, pamiętajmy o tym, bo to jest dosyć mylne. Nieprzezroczystość kropki celownika zero, grubość kropki celownika jeden. Tutaj mam wyłączone te dwie opcje. Później przechodzimy do punktu wewnętrzne linie, mam włączone nieprzezroczystość wewnętrznej linii jeden, jeden, tutaj cztery, grubość wewnętrznej linii, a tutaj mam przesunięcie wewnętrznej linii na zero. E, następnie błąd poruszania wyłączony, tutaj mnożnik na zero, mnożnik na zero i błąd strzelania mam wyłączony. Tutaj mamy zewnętrzne linie, pokaż zewnętrzne linie włączone. Następnie wszystkie opcje tak naprawdę do dołu są na zero. Pamiętajcie, jak będziecie sobie ustawiać, możecie najechać sobie tutaj na tą cyfrę i sobie wpisać po prostu na klawiaturze jeden albo na przykład zero i w taki sposób najłatwiej się tak naprawdę to ustawia. No i tutaj mam błąd poruszania wyłączony i błąd strzelania również wyłączony. Także to są moje ustawienia. No a jeśli chcielibyście sobie tutaj zmienić swój, ustawić własny celownik, no to stwórz nowy profil, no i tutaj ustawiacie według swoich preferencji. Ale ja bardzo Wam polecam właśnie tą kropkę, którą Wam wcześniej pokazałem, bo to jest jedna z najlepszych opcji w Valorancie. Także jeśli pomogłem, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i zapraszam do wspólnej gry Valoranta. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!